Jak sobota to do Lidla, do Lidla, ale czy ceny są niskie? To sprawdzimy. A w asortymencie mamy i wiosnę, mamy i walentynki. Zobaczmy na tą naszą wiosnę. Przygotowujemy się do wysiewów i chcemy kupić nasiona. Jakie tutaj mamy? Nasiona ziół, warzyw, kwiatów. I od kwiatów zaczniemy. Aksamitka, aster, mieszanka, równe mieszanki, bratków, cynia, chaber, goździk, groszek, rudbekia, onientek, nemezja, nasturcja. Co tam dalej jeszcze mamy? Mieszanka roślin miododajnych, na łąkę, malwa, łubin, lwia paszcza, niżej maciejka ogrodowa, słonecznik ozdobny, wilec, no i zioła, bazylia, bazylia, czarnuszka, później łubin, nie, lubczyk. Tak, mamy lubczyk, majeranek, mięta pieprzowa i tymianek właściwy. W różnych cenach te porcje. Pomidor, jarmuż, dynia, cebula, szczypiorek, buraki, kawon. Marchwi widzę, że mamy spory wybór. Pietruszka, pomidor, owiec wielkanocny, Wielkanoc, no już niedługo. Już człowiek by chciał mieć jedne święta z głowy. Słonecznik, rzodkiewka, no zapomniałem, że przeszliśmy do warzyw powiedzieć. Buraki, kapusta, sałata, rzodkiewka. No wiadomo, wszystko, czego potrzebuje ogrodnik amator z marketu. Ale to, co przykuło moją uwagę, jest tutaj. Spójrzcie na te opakowania. Nie wiem jak wam, ale mi przypadły do gustu. Są całkiem cacy, nie tylko dla tego storczyka, ale kiedyś wykorzystać na jakiś upominek, czy zrobić taki, nie wiem, torbę, upakować prezentami. No i mamy storczyki. Jeżeli chodzi o sam układ graficzny, to bardzo mi się kojarzą z Kauflandem. Skoro to produkt polski, to prawdopodobnie ta sama hurtownia. No i co tu mamy? Rośliny wiosenne, czyli narcyzy, storczyk, gdzieś tam były hiacynty jeszcze. Tak oto się prezentuje. No nie ma wielkiego wyboru, ale jest, jest. Czekam na kaktusy i sukulenty. Wtedy będzie tak trochę w moje serduszko. Hiacynty. Były wcześniej róże, chyba że to te cięte w wiaderku za dziesięć, chyba tak. I tak to się prezentuje. No to jak sobota, to możecie iść do Lidla.